Papież lokówki czy Napoleon ondulacji. Choć dziś takie określenia powodować mogą jedynie niekontrolowane wybuchy śmiechu, to w czasach świetności tych fryzur stawały się one obiektem pożądania niemal wszystkich pań. Antoni Cierplikowski w czasach swojej świetności był prawdziwą ikoną i wyrocznią świata mody. Choć w latach trzydziestych dwudziestego wieku to właśnie między innymi on kreował fryzjerskie trendy zachodniej Europy. Dziś postać ta stała się niesłusznie zapomniana, nawet przez ludzi z branży fashion. Dlatego w dzisiejszym odcinku przytoczymy jego historię.